Tu chyba jakiś jeden z policjantów ukraińskich nie chce uczestniczyć w tym, co za moment Państwo zobaczycie, i chcie, chciał przedostać się, no nie wiem, ostrzec ludzi, którzy za moment zginą od ciosów tego dzikiego tłumu ukraińskiego, a policja nie reagowała. To są weterani z Majdanu, tak przez nas hołubieni, te słynne blaszane tarcze, hełmy i ten tłum bohaterów z Majdanu, szanowni Państwo, idzie w pewnym kierunku. Po drodze niszczy to, co uzna za rosyjskie.
Смерть ворогам, Рос... Смерть ворогам України! Путін геть, геть Путін!
Oczywiście śmierć Rosjanom, w rękach siekiery, trzonki od kilofów. I tu mamy taką scenę, gdzie rozlewana jest benzyna do butelek, piwo jest wylewane, resztki piwa i wlewana jest benzyna z kanistra. Ta benzyna później posłuży do czegoś. I mamy tutaj taką scenę sprzed urzędu w Odessie, gdzie jest akcja promocyjna referendum w sprawie odłączenia się Odessy od Ukrainy. Zgodnie z przepisami, z prawem, takie referendum można zorganizować było. Mamy drugiego maja dwa tysiące czternastego roku. Tu ci ludzie są ostrzegani, że podąża prawy sektor, no ale oni zostali. A prawy sektor, jak widzimy, podąża. Po drodze niszczy obiekty i plakaty tych, których uznał za Moskali. I szanowni Państwo, to co teraz widzicie, to nie jest tylko teoretyczne zachowanie i bicie kijami i pałkami plakaty. I dotarł właśnie tłum bohaterów z Majdanu do namiotów, które promowały referendum. Szanowni Państwo, zaraz te namioty wszystkie spłoną, ludzie zostaną pobici i to tak dotkliwie, że blisko pięćdziesiąt osób zostanie zamordowanych. Tu mamy zdjęcia z wewnątrz, gdy te koktajle Mołotowa wpadają do urzędu.
Tłum w końcu wdziera się do budynku. W tym budynku też były dzieci. Kamera nie dociera do tych miejsc, gdzie zabijano urzędników.
Niech pan przypomni datę mi jeszcze.
drugiego maja dwa tysiące czternasty rok. Tu widzimy człowieka przypominającego policjanta ukraińskiego. Niebieska koszula, kamizelka kuloodporna, który strzela do budynku. Są bezbronni cywile. Szanowni Państwo, w ogóle policja nie reaguje. Policja dopiero zareaguje, gdy zostanie zamordowanych kilkadziesiąt osób. Oni skaczą z tych płonących budynków. Nie mogą wytrzymać z temperatury. To, co Państwo widzicie, to są spadający ludzie. Być może częściowo wyrzucani przez okna. Dopiero policja reaguje, gdy w grę wchodzi usuwanie trupów zamordowanych, zaszlachtowanych, bo tam w tych pomieszczeniach dobijano ich toporkami do mięsa, które częściowo później porzucili sprawcy. Straż pożarna, która przyjechała, nie interweniowała, nikt nie gasił pożaru, mimo że straż pożarna mieści się o sto osiemdziesiąt metrów od tego budynku. Pożar zaczęto gasić dopiero po tym, jak budynek został opróżniony z tych wszystkich urzędników, którzy tam byli. Skrajna nacjonalistka ukraińska Irina Farion pisze na swoim Facebooku: brawo Odessa, pokazaliście swojego ducha, najlepsze gratulacje. Szanowni Państwo, to co zrobiono, rzeź jaką urządzono drugiego maja dwa tysiące czternastego roku w Odessie, typowe ludobójstwo. Świat o tym nie wie. Świat udaje, milczy, cicho siedzi. Korporacje zagraniczne, które moim zdaniem sponsorują te wszystkie ruchy, nic nie mówią. To jest lista ludzi, którzy zostali zamordowani właśnie drugiego maja w Odessie. Później, jak wiemy, gubernatorem Odessy został były prezydent Gruzji, też zbrodniarz wojenny. Może nie bez powodu akurat tam wstawiono go, żeby opanował sytuację, bo wzburzenie Rosjan, których rodziny bliskich pomordowali Ukraińcy z prawego sektora, był na tyle potężny, że byle kto nie mógł być ustanowiony gubernatorem Odessy. O tym możecie się Państwo dowiedzieć, wnikliwie śledząc informacje w internecie. Mało kto wie, a polskie media nam nie mówią, że wojska rosyjskie miały prawo pojawić się na Krymie, gdyż to umożliwiała umowa rosyjsko-ukraińska zawarta jakoś tam wcześniej, że wojska rosyjskie mogą spacerować po terenie Krymu. Dlaczego? Dlatego, że mimo iż Krym był ukraiński, tam były takie bazy wojskowe rosyjskie i to były takie enklawy Rosji na Krymie i dlatego była umowa o tym, że wojska rosyjskie mogą pojawić się na Krymie. My dowiedzieliśmy się o agresji Rosji na Krym. Szanowni Państwo, gdy zielone ludziki rosyjskie weszły na Krym, to weszły po to, żeby zabezpieczyć referendum na Krymie. O B W E, O S C nie kwapiło się, żeby tam przyjechać. Gdyby nie te zielone ludziki, to w każdej miejscowości większej na Krymie mielibyśmy podobną jatkę urządzoną przez prawy sektor, który został tam zwieziony autobusami.
No smutne.
Cała prawda o zielonych ludzikach, o mordach w, w Odessie, o dwa tysiące czternastym roku, o drugiego maja, o którym nic nie wiemy. Polskie media wtedy mówiły nam o agresji Rosji na Krym.
Ja